W ostatnich dniach Turcja walczyła z ogromnymi pożarami. Najtrudniejsza sytuacja panuje w Izmirze i jego okolicach, gdzie ogień pojawił się w pobliżu hoteli. Pożary wybuchały także w Bodrum i Antalii, które na wakacje wybierają polscy turyści. Jak podaje agencja prasowa Reuters, do podpaleń przyznała się powiązana z bojówkami kurdyjskimi mało znana grupa Dzieci Ognia. We wtorek w zachodniej prowincji Izmir w Turcji w wyniku pożaru zginęła druga osoba. Jak podała państwowa agencja prasowa Anadolu, była to operator koparki, który pomagał w akcji gaśniczej w dzielnicy Odemis. Wcześniej w tym samym rejonie osiemdziesięciojednoletni mężczyzna zginął w domu. Pożary szaleją już siódmy dzień w kilku regionach. Najtrudniejsza sytuacja panuje w Izmirze i okolicach. Strażacy walczyli z ogniem także w Bodrum i Antalii. To miejsca, które na wakacje chętnie wybierają polscy turyści. Jak podaje agencja prasowa Reuters, mało znana grupa, która twierdzi, że ma powiązania z bojownikami kurdyjskimi, przyznała się do kilkudziesięciu podpaleń. Według oświadczenia udostępnionego w internecie, grupa nazywająca siebie Dzieci Ognia wzięła na siebie odpowiedzialność za dziesiątki pożarów w sześciu tureckich miastach. Grupa twierdzi, że jest powiązana z nielegalną partią pracujących Kurdystanu, uznaną za grupę terrorystyczną przez Turcję, Stany Zjednoczone Ameryki oraz Unię Europejską, opisuje agencja prasowa Reuters. Partia Pracujących Kurdystanu po czterdziestoletniej wojnie z rządem w Ankarze podjęła w maju decyzję o samorozwiązaniu. Nie odniosła się do oświadczenia Dzieci Ognia. Strażacy nadal walczą z ogniem w Izmirze, za pomocą śmigłowców i samolotów zrzucają wodę na górzysty teren. Władze zamknęły też niektóre drogi prowadzące do egejskiego kurortu Cesme, poinformowała agencja prasowa Anadolu. Pożary lasów na zachodzie Turcji zniszczyły około dwustu domów, a poszkodowanym zapewniono alternatywne zakwaterowanie, powiedział minister spraw wewnętrznych Ali Yerlikaya. Około pięćdziesiąt tysięcy osób zostało tymczasowo ewakuowanych na początku tego tygodnia z zagrożonych obszarów. Nowe pożary wybuchły również w czwartek w południowej prowincji kurortu Antalya oraz na terenach leśnych w pobliżu Stambułu, największego miasta Turcji. Strażacy zdołali opanować tego dnia kilka pożarów. W sumie w ciągu tygodnia wybuchło ich ponad trzysta.